Nagrywam dzisiaj dla Was odcinek o T H, dwóch T H, które występują w języku angielskim i no, sprawiają, krótko mówiąc, różne ciekawe przygody. Pokazuję ułożenie języka. Mm, przy T H dźwięcznym tak samo przy bezdźwięcznym. Generalnie to ułożenie języka jest prawie takie samo. Prawie. Bo przy dźwięcznym, na przykład przy tym krótkim um, e, article mm, przed imkiem mamy w, w, e, w, czyli język jest dość, to jest w zasadzie jego pozycja. Czyli jest to krótkie otwarcie w dół. Szczęka od niechcenia idzie po prostu. Nie jest to. Mm-mm. Ani nie jest to. Czyli ta, ta żuchwa jest luźno. Naturalnie, tak jak gdyby zamknąć usta i otworzyć. Nie tak. <laughs> Jest to dość naturalna pozycja, więc faktycznie jak będziemy próbowali, to coś takiego. I język mamy między górnymi a dolnymi zębami. Tak jakbyśmy chcieli go przygryźć, ale tego nie robimy. I ja wiem, że to śmieszne jest. To jest nasza prawidłowa pozycja. Można sprawdzić w ten sposób, że po prostu ruszam sobie, zamykam, chowam, wykładam. To jest ten ruch. I dodajemy bzyczenie. Ja nazywam to roboczo. Kładąc dłoń tutaj w tym miejscu na szyi jesteśmy w stanie poczuć drżenie strun głosowych. Takie gilganie będzie też po bokach. I nieznacznie czuć też y, przepływ powietrza.
Czuję to powietrze na dłoni. Nie na wprost, a raczej tu. I szczęka cały czas luźna. W. Przy E szczęka musi jeszcze się nieco bardziej otworzyć, żeby mogło wybrzmieć E, W, E, W. Mamy dwa dźwięki. W, dźwięczne T H i E, E, W. To teraz bezdźwięczne T H. Nie wiem, jak z tym oświetleniem, bo już mi tutaj słońce zachodzi. Już szaro-buro jest w zasadzie cały dzień. Um, bezdźwięczne T H. Różni się ono tym od tego dźwięcznego, że jest bez dźwięku. Co tak nie do końca jest prawdą, dlatego że dźwięk powstaje poprzez tarcie powietrza. I to właśnie ten charakterystyczny podmuch, niby niesłyszalny, a jednak jest. To jest subtelny, delikatny dźwięk. Nie ma go w języku polskim. Widzicie moje włosy? Wiedziałam, że to będzie dobry dzień na nagrywanie. Ruch powietrza idzie aż z przepony, czyli poniżej pępka, z dołu naszego kręgosłupa. Tak możemy sobie to wyobrażać. Ja ściskam brzuch. Język w tej samej pozycji, co przy dźwięcznym T H, czyli znowu szczęka luźno, swobodnie, język to jest coś takiego. Znowu próbując. To ćwiczenie najlepiej wykonywać jest przed lustrem, właśnie w ten sposób, czy też w ciągu dnia idąc sobie na spacer. Język jest mięśniem, dlatego on potrzebuje czasu, tak jak każdy mięsień, żeby przyzwyczaić się do tego nowego ruchu. I dodajemy powietrze z głębi. Jak w słowie myśleć pisane T H I N K, T H I N K, think, think, I think, ja myślę, I think, po th dzieje się jeszcze ink, Mm, tak, tak jest, dzieje się. I, N, K. Trzy kolejne dźwięki, mamy cztery dźwięki. Tu się dużo dzieje, to jest trudny wyraz. Mm, trudne, ale do zrobienia. Ink, think, think. Tutaj warto przyłożyć dłoń, najpierw powiem, tuż przed usta i ćwiczyć ten powiew powietrza tak, aby było go czuć mocno na dłoni. Mocno. Ćwicząc te dźwięki, wyolbrzymiamy je, celowo je przeciągamy. Po prostu tak jest nam najlepiej się nauczyć, dlatego że jest to na tyle, są to na tyle subtelne dźwięki, że chcemy te różnice, te subtelności wyostrzyć sobie na początku, by też wzmocnić język. Generalnie na początku ucząc się lepiej jest przedobrzyć niż mm, zrobić to za słabo. Nie jesteśmy w stanie nauczyć się tego precyzyjnie, nie wkładając w to uważności i no, rozumiecie chyba, mam nadzieję.